Dzisiaj, znaczy nie dzisiaj, w tym roku mój syn uświadomił mnie, że nie ma czegoś takiego jak macki ośmiornicy, tylko są ramiona. Ja zawsze myślałem, że ośmiornica ma macki. To jest najważniejsza rzecz, którą możecie wynieść z tego wystąpienia. Natomiast co ma, co ma macki? W sensie, macki to są te rzeczy, czyli jeżeli są przyssawki tylko na samych końcach, to to jest macka. Jeżeli jest na całej odnodze, to jest ramiona. Proszę. Chciałbym pozdrowić mój zespół, bez którego by mnie tu nie było, bo są to wspaniali ludzie, którzy na co, co dzień tworzą wspaniałe rzeczy związane z influencer marketingiem. Natomiast ja dzisiaj chcę wam opowiedzieć o tym, co jest oczywistością, że TikTok jest sexy, a YouTube też może być sexy, natomiast moje poczucie seksowności jest gdzieś tutaj. I to jest pierwszy suchy żart i niestety będą tylko same suche. Za to przez was przepraszam. Nie będziemy mówić o Mecie, bo Meta jest bardzo słaba w wyszukiwarkę i nie będziemy się w ogóle na tym skupiać. Natomiast chcę wam opowiedzieć o tym, że można robić filmy na YouTube i na TikToku, wykorzystując S E O. Ja dostałem takie zadanie kilkanaście lat temu, tak wyglądałem i miałem spróbować pozycjonować filmy na YouTubie. I mi to nie wyszło wtedy. Mam też dowody, że o tym mówiłem, się wymądrzałem już wtedy, natomiast no, nie wyszło mi to. Znalazłem też takie zdjęcie i widać, kto jakby jest człowiekiem sukcesu i nim został, a kto jest tu, gdzie jest. W sensie tu jest spoko, ale tak, cały czas walczę. Co będę dla was miał? Nie jedną, nie dwie, a piętnaście wskazówek, jak robić lepiej content wideo i będą to wskazówki bardziej przystępne niż te dostępne w Gdańsku. YouTube zaczął się czternastego lutego dwa tysiące piątego roku i ci pierwsi, pierwsi vlogerzy zaczęli tworzyć bardzo amatorsko różne filmy. Potem się profesjonalizowali, aż do momentu, gdzie jesteśmy dzisiaj i śmiem twierdzić, że niektóre te produkcje na YouTubie są takiej jakości telewizyjnej, w sensie format, sposób wykonania spokojnie by był, mógł być w telewizji. Marki też weszły, ale marki weszły od razu z kontentem telewizyjnym i ten kontent się nie przyjął, bo YouTuberzy byli bardzo... By, to była pe-, pewnego rodzaju świeżość. Marketerzy tego nie zrozumieli. No i potem zaczęli wykorzystywać swoje kanały YouTube jako takie biblioteki filmów. Wrzucamy tam wszystko. Co wyprodukujemy, jakiś wywiad employer brandingowy, wywiad z prezesem, jakaś reklama. Wszystko ląduje na YouTubie. Natomiast oczywiście marki weszły z pieniądzem i zaczęły go dawać bardzo dużo na paida. No i co się teraz z tego slajdu możemy otrzymać? To to, że wyświetlenia możemy generować za pomocą reklamy, czyli płatnie. Wyświetlenia możemy generować za pomocą, za pomocą społeczności, czyli tworzymy społeczność, co tydzień publikujemy jakiś materiał, wymyślamy formaty, więc są wszystkiego rodzaju youtuberzy, którzy to robią. No i jest też trzecia droga, Czyli jest to droga, taka strategia help, czyli zaczynamy tworzyć treści pod to, czego szukają ludzie. I teraz będzie trochę danych, jestem zestresowany, bo ja z reguły robię takie ple-ple prezentacje. Jak już widzicie, czterech moich grafików odmówiło mi pomocy przy stworzeniu tej prezentacji. Powiedzieli, że muszą coś dla klientów robić, niestety. Więc tak, nie mam nowszych danych, bo musiałem prezentację wysłać wcześniej, ale S E M jako pieniądze wydawane w searchu cały czas rośnie i on rośnie rok do roku, a do tego cały, cały digital rośnie, więc ten search urósł o czternaście procent. Kolejna dana, sześćdziesiąt osiem procent ludzi online zaczyna kontakt z marką od wyszukiwarki. No i wyszukiwarki. One wyglądają tak i wy robicie S E O, wy robicie linkowanie, wy robicie jakieś tam takie różne dziwne rzeczy, na których ja się nie znam, ale zaczyna się to rozmijać z tym, jak ludzie konsumują treści, bo konsumują je w większości, ludzie wolą wideo od tekstu. No i kolejne dane, czyli Zetki z Google'a korzystają dwadzieścia pięć punktów procentowych mniej niż X. Czyli na przykład osiemdziesiąt procent użytkowników trzynaście trzydzieści dziewięć zaczyna wyszukiwania od w socialach. Znaczy szuka w socialach, a dwadzieścia cztery procent wszystkich użytkowników, dla nich ten social to jest first. No i też tam taka ciekawostka, że siedemdziesiąt siedem procent jurorów E F I uważa, że te zwią- działania związane z S E O w socialach są istotne. Kolejna rzecz, no tu koleżanka mówiła wcześniej o tym, że warto być w socialach, a tam był pominięty YouTube. A YouTube jest praktycznie drugim co do wielkości medium społecznościowym w Polsce. Jeżeli zobaczymy na czas spędzany na tym medium, no to przegrywa tylko z TikTokiem, natomiast średnio jeden film na YouTubie ogląda się przez siedem minut. No i to jakby, żeby zrobić strategię, trzeba zrobić analizę. Ja ją przeprowadziłem, dodałem dwa do dwóch, no i teraz czas na to, co możemy z tym wszystkim zrobić. Więc wracamy do tych moich wskazówek i tak, po pierwsze, musicie znaleźć sobie obszar, w którym wy jako marka chcecie mówić. Potem musicie zobaczyć, czego szukają użytkownicy, no i zobaczyć też, gdzie jest konkurencja. No, oczywiste rzeczy. No i na przecięciu pojawia się taki sweet spot, ale aczkolwiek on powinien być tutaj, czyli najlepiej, żeby konkurencji było jak najmniej i żeby znaleźć ten moment. Możemy to przełożyć na taki slajd, bardzo ładny. Fajnie mi się to rysowało w ogóle, wam powiem. No dobrze, więc macie swoje cele ko- komunikacyjne, analizujecie grupę odbiorców, bo ona wpisuje różne frazy w wyszukiwarkę. Wpisuje, wpisuje, wpisuje i wy to możecie sobie potem podzielić na jakieś tematy, na jakieś pytania, na jakieś frazy. Zbieracie to sobie potem, grupujecie, no i na to wszystko dajecie filmy. W sensie tworzycie film, który jest odpowiedzią na te pytania, na te tematy, na te frazy, które oni wpisują w wyszukiwarkę na YouTubie.
Jak w ogóle sprawdzić, czego ludzie szukają na YouTubie, bo YouTube tych danych generalnie nie udostępnia. Więc możecie to zrobić tak, że po prostu wpisujecie coś sobie, są autouzupełnienia, no i widzicie. Natomiast tam potencjałów nie ma, tam możecie zgadywać, czego szukają ludzie. No a każdy wie, że czas to pieniądz, w związku z czym my korzystamy z narzędzi, kupujemy różne dane z trzech, tam czterech źródeł i sobie sprawdzamy potencjały na YouTubie, potencjały na TikToku, do czego za chwilę wrócę. Coś tam sobie szukamy bardziej, sprawdzamy też długości filmów, bo to jest ciekawa rzecz i sprawdzamy, czy ludzie szukają filmów, które trwają długo czy krótko w danym temacie, żeby też zrobić sobie coś, wiedzieć, jaki ten film zrobić. No dobrze. Jak już wiemy, czego szukają ludzie, jakie są potencjały, no to trzeba napisać scenariusz. Trzeba napisać scenariusz, taki S E O scenariusz. Tak jak robicie teksty S E O na bloga, no to ten scenariusz też powinien być taki S E O-wy, gdyż YouTube widzi to, co jest pokazywane i YouTube słyszy to, co jest mówione. Jedynie ja mam zawsze zagwozdkę, czy YouTube dobrze zinterpretował to, czyli mamy numer telefonu, gdzie jest sześćdziesiąt dziewięć, dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem i cztery dwa zero. I to jest kadr z Ojca Mateusza. No dobrze. Wracamy do scenariusza. Yy, więc scenariusz jest też potrzebny po to, żeby utrzymać widza jak najdłużej. O tym już było trochę mówione, no ale to jest ważna rzecz, żeby ta struktura filmu była utrzymana, bo ten czas spędzony, im dłuższy czas spędzony, tym dla YouTube'a też ten film oczywiście jest atrakcyjniejszy i będzie go pozycjonował wyżej. No i wtedy dopiero możemy przyjść z czymś, o czym ja mówiłem te kilkanaście lat temu, czyli do takiej optymalizacji technicznej. Czyli żeby był odpowiedni tytuł, odpowiedni opis, żeby tam pojawiły się rozdziały, żeby były napisy, metadane i wewnętrzne linkowanie. Jakby, ale to jest bardzo ważna rzecz, ale nie na początek. Poczekajcie, muszę odetchnąć. Okej, no to mamy to. Nie, wody nie, to nie pomoże. No i potem musimy zacząć się zastanawiać, też możemy się zastanowić, czy ten film ma być właśnie rozbudowany, a może prosty. I to pozostawiam decyzji waszych budżetów. W sensie możecie kręcić na pięć dronów filmy i tak dalej. Natomiast najważniejsze jest to, żeby myśląc o tym filmie, żebyście myśleli o tym od razu, jako też o formacie pionowym. Dobrze, tyle teorii. Czas na sprawdzenie, jak to działa w praktyce. Więc możemy sobie wziąć pierwszą z brzegu frazę, jak na przykład inseminacja krowy. Jeżeli wpiszecie tę frazę na YouTube, to wyskoczą wam trzy filmy o inseminacji krowy. Wszystkie trzy są na pierwszych miejscach i wszystkie trzy są stworzone przez jedną firmę. A jak wpiszecie tę frazę w Google, i to jest super rzecz, to ona w Google też te filmy są i też są wysoko. Na przykład fraza związana z ościeżnicami Mamy ościeżnicę, pół miliona wyświetleń, pierwsze miejsce. Wpisując tę frazę w Google, film się pojawia na pierwszym miejscu. Pojawia się dużo, dużo wyżej niż pierwszy link taki tekstowy Castoramy. Więc myślę, że warto. W sensie patrząc, myśląc o tym YouTubie, to nie jest tak, że wy tworzycie tylko i wyłącznie filmy na YouTube, ale też filmy do Google'a. My mamy obecnie, jesteśmy w trakcie realizacji takich filmów dla telekomu, dla branży fashion i finansowej. Natomiast zrobiliśmy już taki film dla Ministerstwa Cyfryzacji. Nie był to jakoś super kreatywny temat, w sensie tam klient bardzo mocno ingerował w ten scenariusz niestety, bo to takie słowo nie może być, takie zdanie nie może być. Mówimy, no właśnie tego szukają ludzie, ale oni uważają inaczej. Jakby rząd wie lepiej, czego szukać. No niemniej dobrze, zrobiliśmy ten film, no i na frazę, co to jest dezinformacja, co to, ten film jest już wysoko. Na samą dezinformację nie jest, to od razu uprzedzam, ale już na frazę dezinformacja co to i dezinformacja w Google ten film się pojawia. I też na frazę deepfake co to się pojawia. Bo też w tym filmie, tak jak wspominałem, to nie musi być, jeden film nie musi być odpowiedzią na jedną frazę czy jedno pytanie. My tam też zrobiliśmy rozdział o deepfake'u. No i rezultatem tego jest to, że jak sobie sprawdzimy w analitykę takiego filmu, to czterdzieści trzy procent wyświetleń jest z wyszukiwarki YouTube. Na drugim miejscu jest ruch zewnętrzny, ale ten ruch zewnętrzny to jest ruch z wyszukiwarki Google. O. Zrobiliśmy też takie testy na sobie. Jako agencja tam współpracujemy z TikTokiem, robimy jakieś live'y. No i jak widzicie, traktowaliśmy wcześniej nasz YouTube jako taką bibliotekę filmów. Wrzucaliśmy filmy oszałamiające wyświetlenia, czyli brak wyświetleń, brak wyświetleń, sześć wyświetleń, dwa wyświetlenia. No i zrobiliśmy film, wrzuciliśmy film, jak zrobić live'a na TikToku bez tysiąca wyświetleń i już dwa i sześć tysiąca wyświetleń. Czyli już całkiem nieźle. Bo była to fraza, którą znaleźliśmy po prostu w narzędziu, gdzie ta fraza właśnie miała bardzo duży potencjał. No i sprawdzimy sobie statystyki, to wychodzi nam, że tych wyszukań jest około dziewiętnaście procent, prawie dwadzieścia procent, więc może i niewiele, ale z drugiej strony jest to pięćset wyświetleń. Czyli pięćset wyświetleń versus brak wyświetleń wcześniej, wygenerowany z tego, że po prostu sprawdziliśmy, czego szukają ludzie na YouTubie. A też przypomnę, że nas obserwuje na YouTubie oszałamiająca liczba pięćdziesięciu pięciu subskrybentów. Dobrze. No i teraz pytanie dla was, kategoria marketing. Co jeszcze tu jest istotne z tym YouTube'em? Kto pierwszy będzie? Dobra, suche. Chodzi o to, że jeżeli już robimy filmy, to te filmy nie muszą być stricte produktowe. W sensie to nie musi być film dokładnie o tym modelu kosiarki. Możemy robić po prostu o kosiarkach, bo taka jest fraza. Ale potem wrzucacie sobie remarketing i już pokazujecie temu użytkownikowi, który obejrzał wasz film, film tej kosiarki, którą chcecie sprzedać w jakiejś promocji, jeszcze super personalizując przekaz.
Narzędzie, z którego korzystamy, pozwala również na sprawdzenie potencjałów TikToka. Tu też sprawdzamy potencjały, konkurencję, średnie wyświetlenia i tak dalej, i tak dalej. No i ten film, który wam pokazywałem na YouTubie, on pierwotnie był zrobiony na TikToku, więc jest taki TikTokowy, w sensie on się różni od takiego filmu dla Ministerstwa Cyfryzacji. No i tak wyglądał dotychczas nasz TikTok, czyli osiągnięcie dwóch tysięcy wyświetleń przy takiej regularnej komunikacji to było czymś już specjalnym. Kilka nam wirali wpadło. No i niestety ten test się też okazał troszkę taki dziwny, bo film stał się wiralem, dwieście sześćdziesiąt tysięcy wyświetleń, ale to nie jest najistotniejsze, bo najistotniejsze jest to, że był wyszukiwany przez, znaczy ruch z wyszukiwarki stanowił pięć procent tych wszystkich wyświetleń. To było, ten slajd był robiony, nie wiem, dwa tygodnie temu. Teraz wiem, że wynik jest no już trochę lepszy, ale to pokazuje, że z wyszukiwarki wygenerowaliśmy trzynaście i pół tysiąca wyświetleń tego filmu. Czyli trzynaście tysięcy osób szukało, zobaczyło inne filmy, ale kliknęło w nas, w nasz. Czyli no, plus jeszcze ci ludzie, którzy klikali w inne filmy. Jakaś tam konwersja też była, to już nieistotne. No i ten film oczywiście też, jeżeli w mobilu macie pokazywane te filmy krótkie w Google, to ten film też jest pozycjonowany wysoko w Google. Dobrze. Ostatnia wskazówka, bo to były różne wskazówki, nie wiem, czy wyhaczyliście, że ich było czternaście, ale było. Yy, piętnasta. To to, że tak jak miniaturę możecie ustawić na YouTubie i ta miniatura działa i jest ważna, to na TikToku nie można jej wgrać. Dlatego my robimy takie coś, że sobie w, w ramach filmu robimy takie miniaturowe klatki i potem wybieramy tę klatkę, żeby stanowiła naszą, jak to się mówi, okładkę czy coś, tę miniaturę. No właśnie, dobrze. No więc takie coś możecie robić i to super działa. Yy, I wygląda to lepiej i w wyszukiwarce Google, jak ktoś szuka, to, to wyróżnia materiał i też na TikToku. Zmierzam do brzegu. Uwaga, będzie ostatni suchar. Co to jest prawie prawie? To prawi. I teraz typ ze sceny prawi morały i będą one cztery na zakończenie. Pierwszy morał jest taki. Co łączy te przymiotniki i imiesłowy przymiotnikowe czynne? No, jest to coś, co wszystkich was denerwuje, jeżeli prowadzicie stałą komunikację w mediach społecznościowych, bo są to treści efemeryczne. Są to treści, które dostajecie od swoich agencji, gdzie chcecie wszędzie tam jeszcze dać komentarze, że was denerwuje, że ciągle jesteście niezrozumiali, poprawki, wymyślanie co tydzień nowych postów, nowych TikToków i tak dalej. A co jest tego przeciwieństwem? Materiały evergreenowe. Czyli to, o czym mówiłem tutaj. Możecie zacząć tworzyć treści wideo, które będą wam wisiały bardzo, bardzo długo i będą oglądane przez bardzo, bardzo długi czas.
To tylko takie przykłady kilka oczywiście, ale są filmy, które mają po ile? To jest dwunasty rok? trzynaście lat. I co roku, co miesiąc zdobywają kolejne wyświetlenia. I pod to możecie sobie podpiąć właśnie reklamę wideo remarketingową i dawać nowe oferty. Druga rzecz. Czy nie jest to kuszące, że jest w internecie miejsce, gdzie wciąż możecie być pierwsi? To jest wspaniała rzecz. W sensie zarzynacie się tutaj w walce z konkurencją w S E O na, w Google, jakieś tam wymyślanie postów i tak dalej, a wciąż są miejsca w internecie, gdzie możecie zrobić film i wasz film będzie na pierwszym miejscu. To jest super sprawa. A nawet jeśli tak nie jest, bo są youtuberzy, którzy też szukają ruchu, no to tak, te czarne, nie czarne, nie wiem, niebieskie chyba, kwadraciki to są powiedzmy youtuberzy, no a wy jesteście, no i oni są w przewadze, ale oni nie korzystają i nie robią tak świadomie tego, przynajmniej większość, wideo S E O, jak wy możecie robić, dzięki czemu też możecie odzyskać strategię nad tym, o czym się mówi w waszej branży. Bo dotychczas to jest ciekawa rzecz, o motoryzacji, o mObywatelu nawet mówili youtuberzy. Youtuberzy tworzyli, tworzyli, tworzą cały czas amatorskie filmy mówiące o waszych markach, a wy możecie to robić. No i ostatnia rzecz. Mam nadzieję, że was przekonałem do tego, że YouTube może być great again. A za spędzony czas wam bardzo dziękuję. I tak sobie myślę, że pamiętajcie o tym, że puściłem was wcześniej na obiad i będziecie pierwsi w kolejce.
Dokładnie tak. Brawa dla Łukasza Kępińskiego.
Dziękuję.